Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chcę Wam pokazać, co udało mi się upolować na wyprzedaży. Zanim zaczniemy, chciałam jeszcze Wam opowiedzieć, jakim kluczem kierowałam się tym razem, robiąc zakupy. Bo stwierdziłam, że nie będę kupować wszystkiego, co mi się spodoba, tylko właśnie postaram się dobrać rzeczy tak, żeby wszystkie pasowały do siebie i żeby z samych tych rzeczy udało się stworzyć jak najwięcej stylizacji i oprócz tego, żeby one też pasowały do takich bazowych rzeczy, które mam w swojej szafie. I myślę, że mi się to udało. Będę Wam tutaj pokazywać rzeczy i opowiadać o nich i w międzyczasie na przebitkach będziecie widzieć też stylówki, jakie z nich stworzyłam. Zaczynajmy! I słuchajcie, w tym roku udało mi się upolować rzeczy w Reserved, w zasadzie najwięcej. Kilka rzeczy w Zarze i kilka rzeczy w Mango. I teraz powiem Wam tak, że nie rzuciłam się od razu jak zwykle, czyli w dzień, kiedy rozpoczęły się wyprzedaże, więc później już faktycznie te rzeczy, które miałam gdzieś tam upatrzone kiedyś, w większości były wykupione. Ale myślę, że to dobrze, dlatego że wybrałam się do galerii, poświęciłam trochę czasu i właśnie udało mi się wybrać takie perełki, które idealnie ze sobą się też połączyły. Więc z jednej strony w sumie wyszłam na tym dobrze. I słuchajcie, zacznę od tego, co moim zdaniem jest takim top of the top tych zakupów, a mianowicie jest to zwykła, najzwyklejsza sukienka satynowa. Jest to sukienka satynowa, która pierwsza jak ją zobaczyłam, to w ogóle jej nie wzięłam. Potem się cofnęłam i myślę sobie, a zmierzę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Cofnęłam się do niej dlatego, że wpadł mi do głowy nagle, czasem mam takie momenty oświecenia, słuchajcie, że przychodzi mi na myśl jakaś fajna stylówka. I właśnie pomyślałam, że taka sukienka będzie mega fajnie do pracy wyglądać ze swetrem. Z takim swetrem, wiecie, jakby nie rozpinanym, tylko właśnie ze zwykłym sweterkiem, więc to będzie taka trochę sukienka, trochę spódnica. No i jak ją zmierzyłam, słuchajcie, no to okazała się być strzałem w dziesiątkę. To jest taka zwykła ala satynowa, powiedzmy lejąca sukienka midi, z dekoltem tutaj w fałkę, z skrzyżowanymi ramionami. Zobaczcie, ja ją mam w rozmiarze S i ona tutaj u góry jest na mnie dobrze dopasowana, ale nie chciałam brać M-ki, bo wtedy w talii byłaby za duża, a zależało mi na tej talii dlatego, że chciałam, żeby te proporcje gdzieś tam się wyrównały, bo ona tutaj już na biodrach jest lejąca. I słuchajcie, ona czadowo wygląda z E, na przykład takim sweterkiem. Ten sweterek też jest z Reserved, jest delikatny, taki pleciony, cieniutki. Tutaj wokół, e, przy szyi mamy jeszcze, zobaczcie, takie delikatne perełki i on jest na pierwszy rzut oka taki zwyczajny, ale jest też fajnie wykończony. Bo jest wykończony tutaj właśnie taką jakby falbanką, na dole też. I teraz widzicie na przebitce, jak to przepięknie wygląda właśnie w połączeniu z tą sukienką. Jeszcze wrócę do tego, że ta sukienka jest taka jakby beżowo-złota, ale taka matowo-złota. E, więc ona naprawdę przepięknie łączy się z każdym kolorem śmietankowym, beżowym, z czernią. E, I okazało się, słuchajcie, że z tą sukienką można stworzyć dużo więcej połączeń. Na przykład świetnie wygląda też z marynarą. Z marynarą z Reserved, ona jeszcze ma metkę. Mm, słuchajcie, marynarka ma takie jakby delikatnie, em, ona jest prążkowana, ale ten prążek jest taki jakby z em, takiej brokatowej nitki delikatnie. E, ale właśnie to delikatnie <laughs> jest tutaj słowem klucz, dlatego że em, ta świecąca nitka nie jest bardzo widoczna, e, tylko właśnie jest taka bardzo, bardzo subtelna. I to jest marynarka, którą, słuchajcie, wykorzystać można do pracy, do czarnych zwykłych spodni, do jeansów, do sukienki. To jest marynarka naprawdę wielofunkcyjna i jestem mega zadowolona, że udało mi się upolować. Marynarka kosztowała sto trzydzieści dziewięć złotych. Ja ją mam w rozmiarze X S i jest jak najbardziej dobra, z tego względu, że ona jest zdecydowanie o prostym kroju, e, nie jest taliowana. To jest taka właśnie marynara luźna, e, którą możecie dopasować dodając pasek, ale jak chcecie właśnie ją założyć do luźnych jeansów, e, i stworzyć taką cool, luźną stylówkę, to sprawdzi się top. E, sukienka kosztowała osiemdziesiąt dziewięć albo siedemdziesiąt dziewięć złotych. Już oderwałam metkę. <laughs> siedemdziesiąt dziewięć złotych chyba. Mm, jeszcze gdyby się cena różniła, to, e, tutaj macie napisaną prawidłową. I sweterek, słuchajcie, osiemdziesiąt dziewięć złotych. I to były, e, zakupy robione tydzień temu w sklepie, więc myślę, że będziecie jeszcze mogli te rzeczy upolować. Ja Wam dam oczywiście linki do wszystkiego pod filmem, jeśli te rzeczy jeszcze będą dostępne na stronie. Kolejną fajną rzeczą, którą z kolei upolowałam, e, akurat, e, to jest jedno z niewielu zamówień, które zrobiłam online, e, i zrobiłam w Zarze. Słuchajcie, tak się zdenerwowałam, bo wypatrzyłam sobie taki mega, mega fajny trencz, a wiecie, że ja, mm, trencze i buty to jest coś, z czym ja się nie potrafię powstrzymać i ten trencz był za sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Dodałam go do koszyka i rozumiecie, że po jednej minucie, kiedy poszłam do podsumowania, już nie było, e, dostępnego. I to jeszcze była M-ka, więc stwierdziłam, że dobra, nieważne, nawet jak była L-ka, to bym wzięła. Nie, nic już zupełnie nie było żadnego rozmiaru.
Ale e, udało mi się kupić te spodnie i to są spodnie e, takie z takiej, wiecie, ekoskórki, bardzo miękkiej, e, więc one są też wygodne. Spodnie o, kraju, o kroju balonowym. E, I one są w zestawie, słuchajcie, też z paskiem. Z przodu mamy kieszonki, z tyłu mamy kieszonki, fajny, wysoki stan. E, co jest ważne, pod spodem mamy takiego jakby taki zamsz, więc one też, słuchajcie, są mega e, przyjemne. Ja nie lubię, jak są właśnie takie rzeczy z ekoskóry, e, które są zaraz przy skórze e, i one są takie zimne, wiecie, szczególnie w zimie, jak zakładacie takie zimne rzeczy, to to jest mega nieprzyjemne. E, Natomiast te mają właśnie taki fajny zamsz pod spodem, spróbuję Wam tutaj pokazać, o zobaczcie. I jak się je zakłada, to są bardzo, bardzo przyjemne i też myślę, sprawdzą się teraz idealnie na zimę. To są spodnie, które można wykorzystać, słuchajcie, jako eleganckie spodnie do pracy, e, z koszulą. Tutaj macie zresztą pokazane, jak mega wygląda ta stylówka, e, właśnie te spodnie, koszula prążkowana i do tego ramoneska. To jest też moja jedna z moich ulubionych stylizacji. Zresztą w tym filmie są same ulubione, bo jakoś tak wyjątkowo te zakupy mi siadły. I yy, także słuchajcie, te spodnie naprawdę można wykorzystać w różnych, różnych stylizacjach, nawet do sneakersów, do bluzy. One naprawdę się prezentują mega, mega fajnie. Na to wiosną też można właśnie sobie zarzucić trencz i taka właśnie mm, stylizacja trochę luźna, ale z takim e, właśnie modowym zacięciem. Ja już to widzę. I słuchajcie, e, jeżeli chodzi o kolejną rzecz, którą kupiłam w mm, Zarze, to jest marynarka. I to jest taka najbardziej, powiedziałabym, odważna rzecz z wszystkich tych rzeczy, e, które kupiłam. To jest marynarka e, z brokatem. To jest marynarka, nie, co ja mówię, nie z brokatem, to jest marynarka z cekinami oczywiście, <laughs> sorry. To jest marynarka z cekinami, ale ta marynarka jest wyjątkowo elegancka. E, te cekiny są takie malutkie i bardzo gęsto jakby uszyte, więc one nie błyszczą się i nie rzucają się w oczy aż tak mocno. Plus ta marynarka ma przepiękne wykończenie. Ona ma takie satynowe klapy i to sprawia, że ona jest właśnie taka elegancka. Marynarka kosztowała, słuchajcie, muszę sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie, jaka była cena, natomiast ona była przeceniona na, już Wam mówię, sto dwadzieścia dziewięć złotych. Na sto dwadzieścia dziewięć złotych, więc uważam, że to jest fajna opcja właśnie em, na jakieś wyjście z przyjaciółmi, do tych e, jeansów wygląda fajnie, do tych spodni też mega, mega cool wygląda. Jak chcecie jej nadać takiego trochę luźniejszego charakteru, żeby nie była taka typowo imprezowa, to właśnie tak jak ja możecie założyć do tego zwykły biały t-shirt i e, zobaczcie też, jak to mega fajnie wygląda.
E, ona jest krótka, to jest taka marynarka pudełkowa, więc przepięknie podkreśla talię, ma lekko podniesione ramiona, więc tutaj e, bardzo nam też pomaga wyrównać proporcje sylwetki. Ja ją mam w rozmiarze X S, bo taka została, <laughs> więc e, ona jest na mnie taka w sam raz, ale ja ją noszę niezapinaną, więc ja tutaj nie mam problemu. Natomiast jak bym ją miała zapiąć, to ona by mi się już tutaj delikatnie rozchodziła, ale dla mnie to nie jest problem, bo ja takiej marynarki nigdy nie zapinam. E, dobra, to mamy. Słuchajcie, kolejna rzecz, tym razem z Mango, e, to jest ramoneska. I słuchajcie, to jest prawdziwy łup, bo ja ramoneski takiej nie miałam. Jedną zgubiłam, moją ulubioną, którą miałam przez kilka lat. E, właśnie o takim kroju, bo zależało mi na tym, żeby ta ramoneska była krótka. Ja nie lubię za długich kurtek, które się kończą tu w okolicy bioder e, i właśnie takiej ramoneski poszukiwałam, a słuchajcie, ona kosztowała sto dwadzieścia dziewięć złotych. Mięciusieńka ekoskóra, fajnie skrojona, taka trochę rokowa. Na dole mamy też wykończenie paskiem, mamy srebrne elementy tutaj, jeżeli chodzi o wykończenia, zamek i tutaj o ten pasek. Z tyłu też ma takie bardzo fajne przeszycia, co sprawia, że ona z tyłu też się mega fajnie prezentuje, tak lekko oversize'owo, ale jest jakby zwężana do dołu, dzięki czemu też nam tą talię robi, wyrównuje proporcje sylwetki. Mi na tym bardzo zawsze zależy, bo ja lubię, jak gdzieś tam tą talię mam zarysowaną, e, więc ta ramoneska to też był strzał w dziesiątkę i jestem z niej mega zadowolona. Ja ją mam w rozmiarze M i czuję się w niej bardzo dobrze, spokojnie pod nią, pod nią zmieści się obszerniejsza koszula, grubszy sweterek, bluza i na tym też mi zależało, żeby ona właśnie nie była taka, wiecie, że już nic więcej pod nią nie mogę założyć. Przejdę do tego, co mam teraz na sobie, słuchajcie. Do tej koszuli, jak ją kupowałam, zamówiłam ją przez internet z Mango, to ona, nie byłam do niej taka na sto procent przekonana, nie wiedziałam, jak ona będzie leżeć, ale jest super naprawdę. E, fajny tutaj taki luźniejszy biust, bufiaste rękawy, e, przepięknie taki prześwitujący na rękawach materiał, przy czym tutaj właśnie te brzegi, e, nie brzegi, tylko te mankiety ma zwężone, guziczki przy mankietach też mamy. I tutaj jest przepięknie dopasowana właśnie w talii. Ona z tyłu ma gumkę, więc idealnie się dopasowuje tutaj właśnie do okolicy talii i ona jest zdecydowanie do spodni spódnic z wyższym stanem, e, dlatego że ona jest krótka. Ja tu mam jeansy z wyższym stanem, więc pasują idealnie, natomiast właśnie tak jak mówię, ona jest krótsza, więc do rzeczy z wyższym stanem e, się jedynie nadaje.
Natomiast, tak jak mówię, przepiękny materiał. Tutaj mamy też podszewkę na wysokości biustu i na wysokości e, brzucha, więc tutaj nam nic nie prześwituje, a te rękawy właśnie takie lekko prześwitujące nadają jej mega lekkości. Do tej koszuli, jak widzicie, mam założone dżinsy i to są też dżinsy balonowe. Coś mnie poniosło w ten krój, bo nie miałam jeszcze ani jednej rzeczy właśnie o tym kroju. I słuchajcie, no mega mi się spodobały, takie luzackie, można do botków, można do sneakersów, do obcasów też fajnie wyglądają, są z wysokim stanem, więc sylwetka w nich wygląda naprawdę dobrze. Dopasowane tutaj w talii i później ta nogawka jest taka właśnie balonowa, czyli ona praktycznie na całej długości jest równa, tylko zwężona delikatnie na samym dole. I już Wam mówię, ta koszula kosztowała sto jeden złotych, kupiłam ją właśnie w Mango, tak jak i te dżinsy, one też kosztowały sto jeden złotych. I to była już też taka końcówka wyprzedaży, że tak powiem, bo dużo rzeczy już też w Mango nie było, albo były takie ostatnie rozmiary, ale jestem mega z tych rzeczy zadowolona. Co jeszcze kupiłam w Mango? Słuchajcie, w Mango jeszcze kupiłam marynarę. Dużą, obszerną marynarę w moim ulubionym kolorze, w kolorze różowym. Zobaczcie, to jest taka marynarka, która właśnie idealnie sprawdzi się do eleganckich spodni, do eleganckich stylizacji, ale to jest też marynarka, która pięknie będzie wyglądać właśnie chociażby do takich ciemniejszych jeansów. Ja kocham marynarki i te marynarki noszę właśnie czy to do sportowych stylizacji, czy do jakichś takich eleganckich do pracy, więc ta marynarka też świetnie mi się sprawdzi na pewno. Nie będę tu się du- dużo o niej rozgadywać, bo to jest taka klasyczna, oversize'owa, prosta marynarka, więc też tutaj nie ma co dużo gadać, natomiast ja dużo chodzę w takich marynarkach i wiem, że ona mi się sprawdzi. Więc zawsze też na takie marynarki poluję podczas wyprzedaży. Marynarka jest w cenie sto osiemdziesiąt osiem złotych na wyprzedaży, przeceniona chyba z dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu, więc też spoko cena. I ostatnia rzecz, a nie, przedostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to jest sweterek. To jest sweterek z Mango i on jest, słuchajcie, o takim kroju zwężanym do dołu, ale przepięknie ma wykończoną górę. Zobaczcie, góra jest tutaj jakby taka właśnie dziergana, taka trochę w stylu koronki i tutaj przy kołnierzyku też mamy właśnie takie samo wykończenie. Tutaj jeszcze ten dekolt jest zapinany na guziczek, więc można sobie go zapiąć i wtedy mamy taki grzeczny, fajny sweterek. I on, od razu Wam powiem, co możecie też zobaczyć na rolce na moim Instagramie, świetnie komponuje się też z tą sukienką. Z tą sukienką ogólnie wszystko dobrze się komponuje, co mam Wam powiedzieć. Sweterek kosztował osiemdziesiąt dziewięć złotych w Mango i ja mam go w rozmiarze S.
Natomiast to jest taka wersja sweterka, wiecie, luźna, no i bardzo on jest też przyjemny, jeżeli chodzi o noszenie. Na sam koniec zostawiłam e, spódnicę, spódnicę jeansową. E, polowałam na spódnicę jeansową, to Wam muszę powiedzieć, ale nie spodziewałam się, że wezmę spódnicę o takim kroju, bo to jest spódnica, słuchajcie, która na dole jest rozszerzona. E, zawsze szukałam tych spódnic takich, wiecie, o prostym kroju lub nawet trochę zwężanych u dołu, ale jak zmierzyłam tą spódnicę, to naprawdę spodobał mi się klimat, jakim ona, jaki ona nadawała stylizacją i też rewelacyjnie wygląda z bluzą, rewelacyjnie wygląda ze sweterkiem, z marynarką, z ramoneską, więc stwierdziłam, że no ta spódnica to jest też taka uniwersalna rzecz, która pasuje do wszystkich tutaj rzeczy, które kupiłam praktycznie, plus ona będzie też fajnie się sprawdzać latem, dlatego że ona już ma taki jasny jeans, więc do jakichś właśnie sneakersów będzie mega fajnie wyglądać. I to już jest ostatnia rzecz, którą kupiłam. Ta spódnica w ogóle kosztowała siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc uważam, że to jest naprawdę fajna cena jak za spódnicę jeansową, długą praktycznie do ziemi. Natomiast e, kupiłam jeszcze dwie rzeczy z dodatków. Z dodatków wyczaiłam mega fajną torebkę. Patrzcie. To jest sztos torebka, w Mango ją kupiłam. E, taka miękka, ona jest e, na jedno ramię zawieszana. E, pasuje też do wszystkiego, do czego się nie założę, dlatego że można sobie ją albo nosić w ręce, albo zarzucić na ramię. Jest lekka, jest taka, wiecie, mięsista <laughs> Z, i w dodatku jest w niej dużo miejsca, bo są dwie takie konkretne przegrody. Jeszcze jedna przegrodka e, zapinana na zamek, więc normalnie można w niej chodzić na co dzień, bo sporo rzeczy się tu zmieści. I to jest właśnie taka e, alternatywa pomiędzy, słuchajcie, tymi mini torebkami, do których zmieści ci się tylko karta, szminka, telefon, a takimi shopperami dużymi. Ja do pracy noszę zazwyczaj właśnie takiego shoppera, ale czasem jak nie mam tyle rzeczy do wzięcia, to przydałaby mi się taka średnia torebka, a znowu mam, słuchajcie, albo same wielkie, albo same malutkie, do których znowu, em, do których się nie pomieszczę. Więc mam nadzieję, że teraz ta spełni tą rolę i będzie właśnie y, się fajnie sprawdzać. Jeszcze przy takiej cenie sześćdziesiąt dziewięć złotych uważam, że to jest naprawdę dobry łup. Ona była też w kolorze beżowym. Także jeżeli ktoś preferuje jasny kolor, to również była dostępna. I ostatnia rzecz, jaką kupiłam, to są buty, buty zamszowe, botki. Kupiłam je w Reserved. I tutaj teraz widzicie je na przebitce, dlatego że mam je na sobie i nie dam rady tutaj tak z ręki pokazać, musiałabym je zdjąć. Ale słuchajcie, mega są. One są takie luźne, niedopasowane, ale jak je przymierzyłam ze spódnicą, pasowały. Jak je przymierzyłam z jeansami, pasowały.
Z tą sukienką e, właśnie złotą też. Więc stwierdziłam, że no nie ma opcji, muszę je wziąć. To są oczywiście takie trochę botki w stylu kowbojków, coś takiego, więc ja już byłam stracona i nie było innej opcji, żeby ich nie brać. Tym bardziej, że kosztowały sto dziewiętnaście złotych. <laughs> Ja jestem uzależniona, słuchajcie, od kupowania butów, więc no niestety przyznaję się, tutaj niewiele jest w stanie mnie powstrzymać, ale uważam, że to był akurat dobry zakup i że sprawdzi się świetnie na wiosnę, bo to są buty zamszowe, więc na razie zamierzam je oszczędzać. I to by było tyle na dzisiaj. Ciekawa jestem, jak u Was wyprzedaże, czy wpadłyście w szaleństwo zakupów, czy właśnie też raczej z głową, na spokojnie. E, właśnie starałyście się wyczaić takie perełki. Dajcie znać, czy te rzeczy, które ja kupiłam, Wam się podobają, co byście sobie zostawiły. Mm, wszystkie linki znajdziecie w opisie tego filmu, wszystkie linki, które były dostępne w momencie, kiedy go dodaję. Życzę Wam udanego tygodnia. Jeśli ten film Wam się podobał, to kciuki w górę, subskrybujcie ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby nie pominąć żadnego filmu, żadnego shortsa. I do zobaczenia następnym razem. Pa!